No chodź, szrek, bo korki będą, no! Się nie martw! Wszystko będzie cacy! Ma jest... ktoś ocierać? Jeszcze ja! No i jazda! No, rolnik, o rolnik, o rolnik, pod rolnikiem ciągnik, na ciągniku rolnik worek ma. W tym worku są buraki I choć chce rolnik czaki, Nie może, bo w mieście buraków wszystko trwa Esta! Esta! Daleko jeszcze? Tak Daleko jeszcze? Raczej tak No a daleko jeszcze? Tak Daleko jeszcze? Tak. No to daleko czy nie? Nie. Serio? Nie! Daleko jeszcze? Tak! Daleko jeszcze! Tak, daleko! Daleko jeszcze! Tak! Tak! Daleko jeszcze? Tak. No bardzo śmiesznie. A no bardzo wiesz? śmieszne, wiesz? No naprawdę jak no dziecko. Naprawdę no naprawdę jak dziecko, no? To dlatego nikt nie robi... No, proszę, no, cię no bardzo. proszę cię bardzo! Słowem się już nie odezwę! No nareszcie! No ale ile to może trwać, żeby chociaż jakiś win puścili, ale nie. Gdzie może leżeć za siedmiogórogród? Za siedmioma górami? To dosyć daleko. No dobra, dobra, rozumiem. Ale potwornie się nudzę. Ta? To się znać jakieś twórcze zajęcie. Ech. Ech. chociaż przez pięć minut mógłbyś nie dawać oznak życia. Pięć minut! O! Daleko jeszcze! Nie! No nareszcie!